Nagrodą, proszę Państwa, nie będziemy teraz wręczać, podawać, bo tutaj stoi, to będziecie Państwo odbierać. Zajął Zespół Szkół Samochodowych i Ogólnokształcących. Gratulujemy, gratulujemy. Też nie będzie w kategorii szkół podstawowych. Drugie miejsce, czyli projektor Epson. Proszę bardzo, szkoła numer 1. Bardzo, że będzie dobrze wykorzystany. Proszę uprzejmie, proszę, proszę wziąć. Gratuluję. Mam nadzieję, że wszystkie te nagrody będą dobrze wykorzystane. Dobrze? Dziękuję. To może Pani wziąć. Wziąć. Proszę. 29, czyli tablica interaktywna jest. Dziękuję. Gratuluję. Wszystkiego dobrego. Proszę. Dziękuję. Tak, bardzo proszę.
Dzień dobry, witam Państwa. Bożena Życka-Ryznar, wicedyrektor Zespołu Szkół Samochodowych i Ogólnokształcących w Bielsku-Białej. Corocznie startujemy w międzyszkolnym konkursie w ramach Ogólnopolskich Dni Bezpieczeństwa, Kultury Ruchu i Ratownictwa Drogowego w kategorii szkół ponadpodstawowych. W tym roku szkolnym udało nam się, znowu powiem, kolejny raz zdobyć nagrody i stanąć na przysłowiowym pudle. Zajęliśmy pierwsze miejsce w konkursie w kategorii bezpieczeństwa ruchu drogowego, czyli nasi uczniowie startowali w konkursie z przepisów ruchu drogowego oraz z prawidłowej jazdy samochodem. I tutaj zajęliśmy pierwsze miejsce i również udało nam się zdobyć drugie miejsce w konkursie za prezentację szkoły w korowodzie. Jakie nagrody otrzymaliśmy? Otrzymaliśmy dwie nagrody. Jedna to jest tablica interaktywna, a druga projektor. Sprzęty zostaną wykorzystane w naszej szkole do wzbogacenia pracowni i na pewno będą dzieci z tego korzystały.
Nazywam się Bartosz Sitek z IV Liceum Ogólnokształcącego imieniem Komisji Edukacji Narodowej. Tak, można powiedzieć, że już jesteśmy weteranami, jeśli chodzi o udział tutaj w tej pięknej uroczystości, jaką niewątpliwie jest tutaj całe w ogóle przedsięwzięcie, czyli tutaj i korowód, i turniej, tutaj bezpieczeństwa, testy, także tutaj zawsze zajmowaliśmy czołowe miejsca. W tym roku też się nam udało, tutaj koleżanki przygotowały pięknie młodzież, młodzież zajęła pierwsze miejsce w korowodzie. Ja przygotowałem młodzież tutaj, która uczestniczyła w Wojewódzkim Ośrodku Ruchu Drogowego, czyli jeździli po prostu samochodem, czyli ta jazda sprawnościowa, wcześniej testy, które miały miejsce, także moja drużyna wywalczyła drugie miejsce, także wygraliśmy cenne nagrody tutaj.
Ta tablica interaktywna, projektor dla szkoły, także jesteśmy bardzo zadowoleni z tych nagród. Są to cenne nagrody, no i na pewno będą wykorzystane przez młodzież.
Dzień dobry, Katarzyna Mala ze Szkoły Podstawowej nr 29 w Bielsku Białej. Od wielu lat bierzemy udział właśnie w Dniach Bezpieczeństwa i w tym roku również przygotowywaliśmy się, no i udało nam się w korowodzie po raz kolejny zdobyć tą oto cenną nagrodę dla placówki. Jesteśmy bardzo zadowoleni i cieszymy się, że poprzez zabawę dzieciaki mogą się zmotywować i jednak pamiętać o tym bezpieczeństwie, prawda, co jest bardzo ważne. A temat tegoroczny Bezpieczny Dzień Dziecka myślę, że jak najbardziej był na czasie. A my w tych znaczkach naszych odblaskowych właśnie żeśmy jeszcze to jak gdyby utwierdzili, że należy dbać o bezpieczeństwo, myśleć o tym, gdzie przechodzimy, jak przechodzimy, jednak żeby być widocznym. No jesteśmy po prostu zadowoleni i mamy nadzieję, że jeszcze w przyszłym roku nam się również uda wziąć udział w tak pięknej imprezie.
Dzień dobry, nazywam się Olaf Pękala i reprezentuję Szkołę Podstawową nr 13 z Lipnika. A propos pana pytania, to nie potrafię na nie odpowiedzieć, bo tyle tych razy już było, że po prostu nie wiem, który raz startujemy i którą nagrodę, który raz zdobywamy nagrodę.
Czyli jak w tym roku się udało? Które miejsce, jakie nagrody Państwo?
W tym roku zdobyliśmy pierwsze miejsce, jeżeli chodzi o wiedzę o ruchu drogowym i drugie miejsce, jeżeli chodzi o prezentację młodzieży w korowodzie. Także pierwsze i drugie miejsce jesteśmy bardzo zadowoleni.
Jaki pomysł był na korowód w tym roku?
Generalnie zawsze jest podobny, bo chodzi o to, żeby korowód był kolorowy, głośny, żeby się ładnie prezentował i taki ten korowód był.